JózefIgnacyKraszewski, HerodBaba, zostaw komentarz, aby podzielić się swoją opinią. Rozdział dziesiąty. Nazajutrz stryj Eligi obudził się około godziny dziesiątej, przetarł oczy, obejrzał się, długo ani rozpoznać, gdzie jest, ani zrozumieć, dlaczego tam się znajduje, nie umiał. Powoli wspomnienia dnia wczorajszego powracać mu zaczęły i jasno widział całą swą przeszłość aż do czarnej miodu butelki. Ta zasłaniała mu ciąg dalszy, aż do momentu, w którym go na bardzo skromny barszczyk kwaśny, używany w podobnych wypadkach, zaproszono. Towarzystwo całe, przebywszy noc na skokach i ucztowaniu, pokrzepiało się śniadaniem. Niespokojny Eligi począł szukać synowicy, a znalazł tylko nad talerzem barszczu Mioduszewskiego. Dzień dobry, stryjaszku Eligi. A co, barszczyku, doskonały. Gdzie ona? Kto? Elżbieta, królowa nasza. E, e, dawno w domu. Jak to? Wyjechała? Beze mnie? Jeszcze wczoraj. Beze mnie, powtórzył niespokojny Eligi. Beze mnie. A jakże cię było wziąć, kiedyśmy cię budzili we czterech, trąbili w uszy, smalili finfy pod nosem, oblewali wodą, leżałeś jak kamień. A to proszę, to proszę, rozpaczająco rzekł Eligi, na sen mi dano. Czy co? Ja tam nie wiem, ale spałeś jak bobak. Ale z kimże pojechała? Z kim pojechała? Oto się nie frasuj, lepszego stróża wybrać sobie nie mogła nad tego, który ją tam odwiózł. Przecię któż? Naturalnie mąż. Jaki mąż? Zawołał Eligi. Co as indziej pleciesz? Verbum nobile, że mąż ją powiózł, za to ci mogę ręczyć. Wasz Staszuk pijaniuteńki leży jeszcze w wozowni. Nie było sposobu, Zygmunt się podjął wieść, a wiesz, że doskonale wozi. I pojechał. No to się skończyło, zawołał Eligi, ręce załamując. On już tam zostanie. Myślisz, rzekł Mioduszewski. E, niezawodnie. Jeśli ją powiózł, rzecz skończona. Zjedże barszczu, ja cię wezmę na swoją bryczkę. Pojedziemy chyba zobaczyć, co się tam u nich dzieje. Zawsze mówiłem do wczorajszego dnia, odezwał się smutnie Eligi. Herod Baba, ano im nigdy wierzyć nie można, w końcu każda zmięknie. No i ta trzy lata męczyła się, odpychała, odgrażała, a teraz machnął ręką i siadł do barszczu. Frasunek nie przeszkodził mu zjeść głęboki talerz do dna, zakąsić ogórkiem kwaśnym, poleconym wielce w podobnych wypadkach, zapić to wódką gdańską i zajeść piernikiem. Dobili się potem do stajni, do koni i bryczki i pojechali. Nie spieszyli wszakże tak bardzo, bo woźnica ich po trudach nocy burzliwej drzemał. I dopiero dobrze z południa, gdy apetyt już mocno się obu czuć dawał, ujrzeli dworek Piętków. No, jak ci się zdaje? Spytał Mioduszewski. Zastaniemy my tam Zygmunta czy nie? Przyjęty czy wziął odprawę? Eligi w palce stukał. Kto go wie, z kobietami mosanie nigdy niczego pewnym być nie można. Ale już we wrotach nie było wątpliwości o Zygmuncie, bo oboje państwo Piętkowie stali w ganku i witali z dala poznanego Mioduszewskiego. Temu poczciwcowi aż się coś w oczach mgliło. Niechże będzie Panu Bogu chwała, zawołał. No tak, to lubię.
Wiwan państwo młodzi, dodał wyskakując w ganek, ale bez wesela się tu nie obejdzie. Wesele być musi, od tego nie odstępuję. Ślubu nie potrzeba, a poskakać i poradować się z powrotu syna marnotrawnego musimy. Królowo moja, rzekł, całując w rękę Elżusię, gdybym ja się w to nie wdał, Zygmuntowi otuchy nie dodał, spisku nie uknął, bylibyście jeszcze nie wiem ile lat się męczyli. Zygmunt rzucił mu się na szyję. Ale kochanie moje, szepnął Mioduszewski w ucho, jak mi ty teraz jeszcze jakie głupstwo zmalujesz, klnę ci się na wszystko najświętsze, że sam za tę kobietę mścić się będę. Nie bój się, miałem ja za swoje, odparł Zygmunt. W tydzień potem istotnie u państwa Piętków uczta była nie lada, caluteńkie sąsiedztwo, wszyscy, którzy na weselu u Cewków byli, musieli tu jechać na drugie wesele, które ani srebrnem, ani złotem jeszcze nie mogło się nazwać, lecz chyba pokutnem. Znajomi i sąsiedzi Piętków mogą poświadczyć, że odtąd żyli z sobą w miłości i zgodzie, najprzykładniejszej, utrzymywano nawet, iż Piętka siedział pod pantoflem, tak żonie ulegał i był posłusznym. Stryj Eligi w kilka lat potem wrócił do swej dawnej definicji i szeptał po cichu. Herod Baba.
Doceniasz? Subskrybuj.